You go and count without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You beg me to come out with you.
Ojej, dzień dobry.
I don't know, I'm fine without you.
Dzień dobry.
You beg me to come out with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Kto tak pięknie gra? Na skrzypcach będziesz grała teraz? Też na śniadanko. Uważaj, żebyś nie spadła z krzesła. Jezus.
You're the bad one, you always been bad. What are you doing here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. You beg me to come out with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You beg me to come out with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Hejka kochani, witamy się z wami w nowym vlogu. Co, masz psi patrol, Jaś? Klarcia jeszcze nie ubrana, trzeba ją teraz ubrać. Jesteś głodny? To już, dobra. Więc witam was w nowym vlogu, moi kochani. Idziemy jeść. Klara, idziesz jeść? No to chodź. Najpierw trzeba cię ubrać. Słuchajcie, miałam chwilę spokoju. <laughs> I ta chwila spokoju oczywiście kosztuje. Tak? No, kotek, tak. Ta chwila spokoju kosztuje tym, że po prostu teraz w salonie jest jakiś Armagedon. Zrobili sobie bazy, poprzestawiali meble, odsunęli kanapę, odsunęli ten...
No, więc tak, mogłam się pomalować, ubrać i tak dalej, ale za to nowe pomieszczenie do sprzątania. A było tutaj tak perfekcyjnie czysto. No trudno, tak jak już mówiłam, spokój kosztuje. A w ogóle zrobiłam sobie makijaż, coś mi nie pasuje, nie podoba mi się w ogóle. Już się chyba odzwyczaiłam. Chyba wolę być bez makijażu. Przyszła właśnie przesyłka dla dzieci. A się zdziwiłam, powiem wam. Dlatego, że... Czekajcie, zaraz wam powiem. Kupiłam im parę rzeczy. No popatrz, Klarusia, to tutaj. A jak chcesz teraz wymienić główkę, to patrz tutaj, o, na przykład. Możesz przebierać misie. Na przykład, to chyba jest do dużego misia, no dobra, nieważne. No, daj tutaj jakąś koszuleczkę, popatrz, o. Jezu, jak byłam mała, to takie coś miałam i uwielbiałam. No ale dobra, zamówiłam im parę rzeczy. Tutaj jest czuczu, Jasiek takie rzeczy lubi. Czekaj, już ci otworzę. Tutaj są naklejki wielokrotnego użytku, też mam nadzieję, że mi się spodoba. No, musisz wymieniać, popatrz, na przykład zabrać stąd i dać tu, o, popatrz. No to zmień spodnie. Tutaj daj spodnie, w drugą stronę, Klara. W drugą stronę. No patrz, patrz, tak o. O tak, Klaru. No i teraz możesz tą główkę dać tutaj. No, <laughs> zaraz Klarce to ogarnie. No ale tutaj są takiego wielokrotnego użytku. Różne pojazdy, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Sama jestem ciekawa. Wielokrotnego użytku, więc ciekawe. Klarcia się tam denerwuje. Tutaj takie same, Jasiu koniecznie chce się pobawić tym. No ale czekaj, Jasiu, zaraz to otworzymy, ok? Tutaj mamy jeszcze właśnie takie też wielokrotnego użytku, tym razem dom, bo tam były pojazdy, tutaj jest dom. Tutaj wonna kolorowanka, po prostu też super sprawa. Jasiu, ty widziałeś to?
To.
Tak, Jasiu to lubi bardzo. I mam też drugą, żeby się nie kłócili. <laughs> Więc tu jest druga taka wonna kolorowanka. No i Pucio, gdzie to położyć. Pewnie będę Wam pokazywała i mówiła, jak to się wszystko sprawdza. Już, Jasiu. My się trochę inaczej w to bawimy, niż tutaj zaleca producent. <laughs> To Klara gdzie pasuje? No, dzieci dopasowują. Daję żetony, a dzieci dopasowują. Już. Jasiu, a gdzie to pasuje? Czekaj, Jasiu. Już dał Klarci, dał Klarci. Już. A to gdzie pasuje? No to Wam mega polecam, bo już my to mieliśmy. <laughs> Dzieci to kochają, więc jak najbardziej polecam.
Mama, miam, miam.
Kotek i piesek, tak. No. Powiem Wam, że nawet ja się tym chętnie bawię, bo fajnie to relaksuje. Dzieci moje się podzieliły, Jasiek <laughs> wziął dwie kolorowanki, a Klara tutaj się bawi tymi misiami. Spodobały jej się bardzo, no i super.
Już? Jeszcze tam zostało ci. To patrz, jeszcze tu trochę, Jasiu. Myślałam, że będę dawkować im te przyjemności. Czekajcie, odejdę od... bo szumi <laughs> od czajnika. Myślałam, że będę im dawkować i wiecie, każdą zabawkę po kolei. Będziemy się najpierw tą bawić, później tą. Wiecie, o co chodzi, ale nie, nie dało się. Dzieci musiały wypróbować wszystkie, więc wszystkie wypróbowaliśmy. Fajne są, na pewno bardziej dla Jasia niż dla Klary, ale ona też się bawi i na pewno z czasem, wiecie, po prostu zrozumie, co trzeba robić i będzie robiła. Tak chodzi mi, że na przykład tę loteryjkę, co się bawiliśmy, co wam pokazywałam, to bardzo ładnie robiła. Mówię przy czajniku, mnie to tak, wiecie, zapominam w ogóle, a was tu pewnie drażni, <laughs> więc czekajcie, ja się odezwę po prostu, jak skończy się gotować woda. <laughs> Jasiek chodzi, am, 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 ciągle chce jeść. Daję mu jeść, on zjadł i ciągle am, am. Jasiu, co ty byś chciał zjeść? Banana? No dobra. Jaśkowi banana, więcej dla Jaśka, mniej dla Klary, a on dał tam, gdzie jest więcej dla Klary, a dla siebie wziął mniej. No okej, jak woli. Super, Jasiu, cieszę się, że się dzielisz. A to są takie czarne banany wręcz. Myślałam, że zrobię z nich chlebek bananowy, no ale jak dzieci chcą, no to... Czajnik przestał się grzać wodę, a teraz sąsiad tutaj coś robi. Ja mam taki spadek mocy, tak mi się spać chce, że muszę wypić koniecznie kawę. Ale chciałam powiedzieć Wam na temat tych zabawek. No więc tak, wodna kolorowanka to kocha i Jaś, i kocha Klara. Jasiu trochę dłużej przy niej siedzi niż Klara. Uważaj! Dobra, idę wypić kawę, jak sąsiad skończy, to z Wami pogadam. Bo teraz nie ma sensu, totalnie. Idę jeść jeszcze... Co, Jaś? Co? Ała, no bananek! Tutaj moje ciasto, już zrobiłam je w sobotę. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to widzieliście. W sobotę w nocy praktycznie je robiłam. Więc mieliśmy w niedzielę i tyle już nie ma, ale nie martwcie się, to nie my zjedliśmy całe. Tylko pół jeszcze moim rodzicom oddałam, więc dlatego. Ale pyszne jest, naprawdę bardzo mi wyszło. Nie chwaląc się. Tego dobrego, siadamy. <laughs> Tak, pięknie, Jasiu, siadamy i układamy puzzle. Dosłownie po prostu miałam chwilę, ale nie ma co narzekać, tak? No a co Klarusia? Klarcia dostała te mniejsze puzzle, chciałam, wiecie, tu są takie Puzzle różnej wielkości i chciałam, żeby dostała te większe, ale Jasiek koniecznie chciał. No dobra. Zaraz się wymienię, bo Jasiu skończy, a Klarcia tutaj, Jasiu.
Mama yo.
Klarcia jeszcze tak nie umie układać puzli. Się denerwuje szybko. Dobra, idę układać z dzieciakami puzzle. Po skarpety dla tych moich dzieci. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu nie mają ciągle, to dlatego, że ciągle ściągają po prostu cały czas. Tak samo nie mogą <laughs> mieć w ogóle tego. Nie mogą mieć w ogóle... Oni po prostu mają tak, że nie mogą mieć skarpet, ani kapci, nic na nogach. Po prostu no najlepiej jak nic nie mają. Takie te moje dzieciaki już są. No i patrzcie, poszłam od nich na chwilę, ja się płaczę już. Biorę skarpety i idę. U Jaśka to zdecydowanie królują te naklejki. Klarcia teraz wkłada, więc ja jestem rozdwojona między dziećmi moimi. <laughs> Bo z jednej strony Jasiu chce układać, Klara tutaj, a z drugiej strony Klarcia. Chcę, żeby mi pomogła. Tutaj, popatrz, tak o Klara. O, to jest Anna. Ostatnio oglądaliśmy Krainę Lodu. No, zobacz. No, i tak się bawimy właśnie. Widzicie, tu Klarcia sobie też przykleja. Bez problemu może to później sobie odkleić, więc to jest super. To się tak nie przykleja, wiecie, to jest taka folijka, jest jakby z tyłu, więc dlatego one są wielokrotnego użytku. No. Więc Klarcia sobie może to naklejać, przyklejać i wiecie, nic się nie stanie, jak będzie milion razy odklejała. Już, Klarcia, już mama ci da. Przyszłam tutaj na chwilę do was. Dzieciaki sobie tam teraz z tą wolną kolorowanką urzędują, a ja jestem taka zmęczona, tak mi się spać chce. Ja nie wiem, dlaczego taki spadek mocy mam teraz.
Nie wiem, o co chodzi. Jakoś tak mi się teraz, wiecie, zachciało spać w ogóle. Znaczy już miałam tak wcześniej przed wypiciem kawy. Ale jest gorzej. <laughs> Nie jest lepiej po tej kawie, jest gorzej. Więc chyba jak Domin przyjdzie, to ja idę spać. Nie wiem, dlaczego ja tak nie miałam, jak on był. Jak on był, to nie chciało mi się tak spać jak teraz. A wiecie, wtedy spokojnie by mi się przejść, a teraz muszę wytrzymać. No ale już jest 14 chyba jakoś tak. Więc zaraz zabieram się za podgrzewanie zupki. Bo moja mama wczoraj... O Jezu, kichać mi się chce. <laughs> Bo moja mama wczoraj przyniosła rosół. Wymieniamy się co chwilę jakimiś rzeczami, bo ja <laughs> Dominik wczoraj zawiózł mojej mamie, moim rodzicom sernik, a moja mama wczoraj, tak, przyszli moi rodzice właśnie i przynieśli rosół, więc się wymieniamy. No. I jeszcze ten rosołek został, ale mi się kichać chce, o Boże. A co tam u Was, jak tam wasza kwarantanna, bo no wiem, że nie każdy może mieć taką typową kwarantannę, jak na przykład ja mam, czyli siedzenie w domu, bo ludzie pracują, normalna rzecz. Dominik też przecież jest teraz w pracy, <laughs> bo musi i wiecie, najchętniej bym chciała, żeby był w domu, ale nie, no nie może, no nie będziemy mieć z czego żyć, więc ktoś musi pracować. No i co? U nas jakoś tak leci, nie nagrywałam dla Was zbyt dużo. Nie nagrywałam dla Was zbyt dużo, dlatego że Dominik miał wolne w tamtym tygodniu i tak jakoś chciałam, wiecie, spędzić ten czas tak na 100% rodzinnie i nie nagrywając, nie myśląc o nagrywaniu. Tam jeden dzień nagrałam Wam, ale stwierdziłam, że więcej nie chcę. O, dzieciaki chyba już mi nie dadzą <laughs> dłużej tutaj gadać. Właśnie chciałam z nimi poczytać bajkę, więc mam nadzieję, że przyjdą i sobie poczytamy. O, idą. Biegną! Biegną skrzaty! Jasiu, chodź, będziemy czytać bajkę. On ten naklejki cały czas chce. Cześć, Klarcia. Cześć, Myszko. Cześć, Myszko. Jasiu, chodź, będziemy czytać bajki. Idziesz spać, Jasiu? To połóż się, będziemy czytać Kicie Kocie i spać. Nie, tak. Kicia Kocia mówi nie. To jest książeczka taka, tak? Nie. <laughs> Dobra, czytamy. Teraz czas na czytanie. Były zabawy. Nie! <laughs> Zamknę drzwi, a może jednak Jasiu zaśnie, bo coś mówi, że chce spać, to może wygląda na takiego śpiącego. Mógłby pójść spać, ale czy tak tylko sobie mówi? Zobaczymy. Nie! Kicia Kocia mówi nie.
O, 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 o. Mama nie może otworzyć książeczki. Kicia kocia mówi nie. Kicia kocia robi z mamą zakupy w sklepie. Sklep jest bardzo duży. Stoi w nim wiele regałów, na których są różne rzeczy do kupienia. A, na zdrowie! Jasiu, Jasiu, zostaw, czytamy. Dzieciaki jedzą, Klara z gołym brzuchem, nie wiem, o co jej chodzi, postanowiła się rozebrać. Ale jedzą. Ty jesteś ubrany pięknie, tak. A Klara nie. <laughs> Klara. Zrobiłam dzieciakom obiad i drugie danie, bo zupkę zjedli. A teraz idę spać. Dominik już jest jakby co, nie zostawiłam dzieci same. Zamknęłam się na klucz, żebym mogła się przespać chwileczkę, bo jestem taka śpiąca. Masakra. No nie wiem w ogóle, czy zasnę, bo to jest takie... Wiecie, jestem śpiąca taka do tyłu i tak mi oczy są zmęczone i w ogóle, ale czy zasnę? Wiecie, czasem tak jest, że tak się czujemy, ale okazuje się, że jednak nie zasypiamy. Więc dzisiaj mam w ogóle jakiś dziwny dzień, w ogóle nie chce mi się jeść i tak dalej. A to nic. <laughs> Zjadłam serniczek, <laughs> więc nie schudnę. No ale dobra, idę spać. I tak. Odezwę się później, mam nadzieję, że będę miała więcej energii.
No tak rzucasz.
Wstałam, zjadłam kolację. Taką jakby kolacja, obiad. Coś w tym stylu. <laughs> I się okazuje, że trzeba dzieci kłaść spać, bo już prawie jest 8, 19. A oni się nie spali, są naprawdę marudni. Co? To jest odkurzacz! Idź poodkurzaj. Mhm. W waszym pokoju, bo tam jest dużo do odkurzania. No i trzeba kłaść dzieci spać, więc czekam na dzieciaki. Bo jak ja tutaj spałam, to oni się do mnie dobijali, ale jak teraz powiedziałam, że oni idą spać, to jakoś tutaj nie chcą przyjść. Dziwna sprawa. Idziemy spać? Tak? No to chodź, Klara.
Ej, my myliśmy wczoraj to lustro, pamiętacie? Za czyste jest? Jasiek, zostaw tam szufladę.
No właśnie samo.
No, dzieciaki już śpią, jak widzieliście. I zasnęli bardzo szybko, chociaż trochę tam jeszcze marudzili, ale zasnęli o 20, więc mega szybko, jak na nich, <laughs> bo chodzili mi wcześniej spać nawet i o 23, ale od kiedy oboje nie mają drzemek, no to chodzą o wiele, wiele szybciej spać, więc ja się cieszę. Co prawda wiecie, więcej roboty jest w ciągu dnia, ale wolę mieć wolne wieczory, żeby chodzili spać o normalnej godzinie. No, więc zasnęli o 20, ja rozmawiałam z moimi rodzicami, dlatego się nic do Was nie odzywałam. A teraz idę się kąpać i później w ogóle zobaczę, jak z tym vlogiem, bo nie wiem, czy ja dużo nagrywałam, czy nie. Wydaje mi się, że bardzo mało, ale ja tak mam, że jak wydaje mi się, że nagrywałam bardzo mało, to później okazuje się, że jednak tak nie było, że nagrałam dużo, <laughs> więc zobaczymy, czy będę kontynuowała jeszcze tego vloga jutro, czy może już dzisiaj skończę i będę mogła Wam jutro wrzucić. No dobra, zobaczymy, a tymczasem idę się kąpać. Co zazwyczaj robicie o tej godzinie? Bo ja właśnie robię bułki z makiem. <laughs>